W dzisiejszym odcinku Lolo postanowił pójść na siłownię, ponieważ w okolicy jego domu zrobili naprawdę kozacką siłownię za milion złotych. Tylko niestety nie wiadomo, czy go wpuszczą. Lolo odkryje, że na plaży jest siłownia dla wszystkich i stanie się prawdziwym kozakiem. Oglądajcie odcinek do końca. Wstałem rano i stwierdziłem, że to jest idealny moment, żeby wziąć się za siebie. Jest lato, jest ciepło i są wakacje i fajnie byłoby po prostu, wiecie, iść na siłownię, może troszeczkę poćwiczyć i zrobić z siebie wielkiego, muskularnego lolo. Ale wiecie co, ja za bardzo nie wiem, jak to się robi. Nie mam o tym bladego, bladego pojęcia. Zobaczcie, ja tutaj widzę, o, na przykład ten w tym telewizorze mówią mi, to ty dzisiaj będziesz wielkim siłaczem. No ale no co z tego, że ja będę wielkim siłaczem, jak ja kompletnie nie wiem, jak to zrobić. Ale całe szczęście, niedaleko naszych domków otworzyła się nowa siłownia i bardzo chętnie bym chciał do niej się przejść i zobaczyć, czy faktycznie, yy, no wiecie, siłownia jest dla każdego, bo może się okazać, że na przykład dla mnie nie, nie będzie ta siłownia, no nie wiem, zobaczymy w każdym razie. Ale zobaczcie, tam jest ta siłownia, są nawet jakieś karetki, e, to jest troszeczkę przerażające. Choć dobrze w sumie, że jest bezpiecznie, no bo gdyby nie było tych karetek, to wiecie, komuś by się coś stało i byłby ogromny przypał. Dobra, oczywiście trzeba coś sobie zjeść, żeby być silny, mocny, więc zjadam sobie to mięsko i idziemy szybko na siłownię. Patrzcie to, co to jest w ogóle za siłownia, jak ona wygląda, jak w ogóle w środku, zobaczcie tylko przez szybę. Wow, tutaj jest tyle rzeczy, są w ogóle jakieś maty do ćwiczeń, chyba do rozciągania, a i są właśnie te karetki, które tutaj stoją. No dobra, ale trzeba wejść i zobaczyć, jak na tej siłowni będzie. Eee, tylko czemu jest zamknięte? Eee, halo, proszę pana, ja chciałbym na siłownię wejść.
Ale pan jest za mało umięśniony, co pan tu próbuje?
Ale jak to za mało umięśnione? Proszę pana, ja musiał tego na siłownię poćwiczyć, wie pan, pierwszy raz.
Pan, pan wróci, jak pan coś osiągnie z mięśniami. Wtedy możemy pogadać.
Ale... Ale, ale jak to wróci jakoś osiągnąć coś z mięśniami? No proszę pana, no przecież to jest nienormalne, jak to, nie mogę wejść do siłowni, to co, jestem za słaby na siłownię, no bez przesady, gdzie muszę te mięśnie zdobyć?
Tak. Y, Nie wiem, no to już twoja sprawa, nie? Nie moja.
No, i- no jak to moja sprawa, no przecież, no nie, ja, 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 ja się z panem policzę, a pan w ogóle co, jakiś berecik ma i pan myśli, że sobie może tak pozwolić? Ja to chciałem na siłownię przyjść, poćwiczyć, w ogóle wszystko. Ech, no dobra, to do zobaczenia, panu jeszcze pokażę, że będę giga koksem.
Mam nadzieję, że się zobaczymy. Tak jest, tak jest.
No, no, ja nie mogę, ale to było niemiłe, czajcie to, że on mi powiedział prosto w twarz, że nie mogę pójść na tę siłownię? No nie, no to jest normalnie nienormalne. Ale wiecie co, może jakoś mi się uda, może gdzieś tutaj zakraść albo coś takiego, to by byłoby dosyć ciekawe, bo chciałbym wejść sobie na tę siłownię, nie ukrywam, i troszeczkę poćwiczyć, żeby może mięśnie jakieś fajne zdobyć. Dobra, zobaczymy może, czy jest tu jakieś tylnie wejście na tą siłownię, ale tutaj nic takiego nie ma, ta siłownia ma tylko jedno wejście i to jeszcze jest wejście za bramką, gdzie trzeba mieć jakiś bilet na tą siłownię. No nie, no ja już nie mam bladego pojęcia, wiecie co, ja już chyba się nie nadaję do takich rzeczy, ja już po prostu chyba muszę odpuścić, bo ja nie będę miał nigdy pięknego ciała i mięśni, nie, ja idę się tutaj położyć i o, jest jakiś inny, jakiś tutaj pan chodzi, ale ja jestem po prostu tragiczny, ja już nie mogę być siłą.
O, witam pana, witam pana.
Cześć, nie przeszkadzaj mi, właśnie teraz płaczę.
<laughs> No bo byłem na siłowni i mnie z niej wyrzucili, bo powiedzieli, że jestem za słaby i nie mam mięśni, a, a pan ma fajny, piwny brzuszek.
A dlaczego? No ja też tam byłem, ale powiedzieli, że też mnie tam nie chcą.
No ale no to, to co ja mam teraz zrobić? Co ja mam ćwiczyć tutaj? To jabłko mam co wziąć i podnosić? Ja będę jabłkiem podnosił.
Dobra, chodź, chodź na chwilkę ze mną.
Co?
Mam dla ciebie kilka tutaj sztuk.
Ale...
Ale pierwsze ro- rozgrzewka, dobra?
Jakich sztuk? Jaka rozgrzewka? A, że rozgrzewka, trzeba się rozgrzać. No dobra, no to się możemy rozgrzewać, ale czekaj, to ty jesteś jakimś panem z siłowni, czy kim ty jesteś?
No, powiedzieć.
Ty jesteś jakimś trenerem personalnym, czy coś takiego, czy co?
No. No tak, tak. Tylko tam też mnie nie wpuszczają.
O kurde! Ej, to czemu ci nie wpuszczają? Pewnie przez to, że masz taki brzuszek taki piwny, czy coś, no nie wiem, no dobra, ale to co ty...
Ja, ja, jaki...
To ty się znasz w ogóle, ty się znasz w ogóle na takich ćwiczeniach i tak dalej, czy nie?
Ej. No znam, wiesz, ja chyba sądzę, że jestem za lepszy, za dobry dla nich.
Za dobry na nich jesteś? No, no, jestem ciekaw, jestem ciekaw.
No.
No dobra, no to weź mi pokaż, daj mi jakąś...
Dlatego mnie nie wpuszczają.
Pokaż mi jakieś ćwiczenie albo coś.
Taką karteczkę.
Okej, dobra, i co z tą karteczką? Widzę, że to są jakieś... Lista jakichś ćwiczeń w ogóle tutaj jest napisana. Okej, i co, ja mam to wszystko powykonywać?
No zrób pierw pompy. Początek.
Okej, no dobra, no to w takim razie idę zrobić pompeczki. Ja się może ustawię tutaj, wezmę sobie to i dobra, push up. Ej, patrzcie, nawet ja normalnie robię pompki. Raz, i dwa, i trzy, i cztery.
No, dobrze ci idzie, dobrze ci idzie.
O kurde, panie, ale to się ciężko robi. Ła, uf, no bo to było za ciężkie.
To może czekaj, poczekaj, poczekaj. Może pierwsza rozgrzewka.
O jacie. No właśnie, bo ja się zaraz, zaraz normalnie, normalnie padnę zaraz, jak tak to będzie wyglądać.
Na początek.
I ja nie mogę.
To zróbmy sobie, płyniemy stąd do tamtego...
Do brzegu?
Tak.
Dobra, no to dobra, no to możemy w takim razie zaczynać. Dobra, to dawaj, na trzy skaczemy, dobra?
Trzy, dwa, jeden, go!
Dwa, jeden, plum! O, o nie, ale ty szybko pływasz, ja tak nie umiem szybko pływać. Czekaj, o, o nie, o nie, o nie, dobra, o teraz też mi szybko, dobra, nie, o nie, o nie, o nie, dobra.
Uff.
Dopłynąłem, dopływam, dopływam, dopływam. E, dobra, jestem. Uff, zmęczyłem się, to teraz rozgrzewki?
No i co?
E, to rozgrzewka?
No to nie, no teraz jeszcze druga strona.
Jak to druga strona? Przecież to było takie męczące, no dobra, dawaj.
Jeszcze druga strona, dawaj, hop!
I dawaj, o! Ale to jest naprawdę ciężkie, widzowie, naprawdę, żeby się rozgrzewać, to, to, to jest bardzo ważne, ale to jest bardzo ciężkie. Ale patrzcie, to już dopłynąłem, uff, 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 całe szczęście.
Uff.
Ojejciu.
Zmęczony?
Uff. Ojejku, boli mnie głowa, ja chyba się przemęczyłem, chyba, chyba jest ze mną niedobrze. No dobra.
Tylko tu, tu leży.
Ale co, co z jabłkiem, co z tym jabłkiem?
Albo sobie możemy nim zagrać w K.
Kosza?
No.
No, no dobra, no to możemy zagrać w kosza w takim razie tym jabłkiem, no ale wiesz co, no to to jest raczej takie słabe są ćwiczenia, no nie wiem, ja tam nigdy nie byłem na siłowni, ale czy na siłowni naprawdę rzucają, rzucają jabłkiem do kosza?
Jest kosz. Jak to słabe? Są
Dobra.
wystarczające.
A, a nie trafiłem.
Trafiłeś?
Teraz twoja kolej. A, ty nawet nie dorzuciłeś!
A ja też nie.
A, no ej!
To jest bez sensu.
Ej, no to nie tam...
Ten kosz jest po prostu jakoś zepsuty.
Oszukany.
No nie, dobra, ja nie chcę grać w kosza. Ja chcę być ćwiczyć, ja chcę być giga kozakiem. Ja chcę robić różne ćwiczenia.
No to dawaj kolejne ćwiczenie.
E, dobra, dobra, co mamy na liście? Mamy z przysiady chyba. No dobra, no to spróbujemy w takim razie przysiady. Uff, ale się stresuję, dobra. Eee, a nie, to są brzuszki. Lecimy z brzuszkami. Jeden brzuszek i drugi brzuszek i trzeci, dobra. Jest to męczące, ale daję sobie radę. Ej, ty, b, b, czuję, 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 że mi coś się pali w brzuchu.
Dobrze, dobrze, dobrze ci idzie.
W sensie, to dobrze czy niedobrze? O, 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 o dobra, koniec.
No dobrze, dobrze, ma boleć.
O, o, o Jezu, mój brzuch jest teraz taki twardy. Ja nie mogę, ej, czuję się naprawdę dobrze. Ej, dobra, wiesz co?
Czekaj, sprawdzę.
Ja... No, dawaj, uderz, uderz, ała!
A.
O, to trochę bolało, ale no dobra, ale no spróbowałeś, no dobra, ale ja chcę spróbować kolejne ćwiczenie, bo ja tutaj nie ma czasu na żadne przerwy, żadne rozgrzewki. Ćwiczymy, ćwiczymy, dobra, zobaczymy kolejne ćwiczenie.
Dobrze, dobrze.
O, może... Y, co to jest za ćwiczenie? Y, a, to po prostu patrzcie to! Ja się unoszę nad ziemią! Ja po prostu tak trzymam się tymi dwoma rękoma i tak nogi do przodu dałem. O, to jest mocne, dobra. Ale wiesz co, ja bym to chyba wypró- to ćwiczenie byłoby chyba lepsze na siłownię, więc może sobie zrobię... E, a masz może jakieś inne jeszcze ćwiczenia, czy tylko te?
No mam, mam, mam.
Co? Co takiego? Pokaż. Co to są?
Pozycję.
Ej, co ja mogę stać na rękach? Patrzcie to, widzowie, patrzcie to! I ja stoję na rękach! Ej, dobra, o, ej, moje ręce, moje ręce się teraz wyglądają, wyglądają jak z tytanu, w sensie czuję się, jakby mi rosły. E, e, proszę, proszę pana, moje ręce, ręce mnie palą.
To już ten moment?
A! A! Co jest ze mną? Ja...
Wow.
O ja cię, ja wyglądam jak prawdziwa Sigma!
A i tak to nawet ja nie miałem.
Ej, dobra, ja naprawdę poszedł. Ej, moje pośladki, co jest z nimi? Jakie są umięśnione? Oh my god, dobra, tego się nie spodziewałem.
Wow.
Ale naprawdę mam ten sześciopak, wielkie bicepsy i naprawdę niezłą girę mam. No to nieźle to wygląda.
Ej, też tak chcę, naucz mnie.
Eee, słuchaj, to trzeba mieć dar do ćwiczeń, a teraz proszę pana, dziękuję za pomoc oczywiście, ale niestety, no muszę pokazać temu panu z siłowni, jak tu się ćwiczy, ale może się jakoś uda i ciebie też tam, wiesz, mm, no, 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 no przemycę ciebie tam, no zobaczymy, ale w takim...
No. No dobra, dobra.
To dzięki, to na razie, a jabłko oddaję, bo zabrałem jabłko, proszę bardzo.
Miłego. O, dobra.
Ja nie mogę, widzowie, zobaczcie, jak ja wyglądam, wyglądam naprawdę jak prawdziwy Sigma, czy wy to widzicie?
Miłego.
Moje mięśnie normalnie są gigantyczne w tym momencie i to jest idealny moment, żeby pójść pokazać panu z siłowni, że to jest miejsce dla mnie i że ja chcę, że ja po prostu powinienem tam wejść i, i dobra. <clears throat> Dzień dobry, przyszedłem na siłownię, dzień dobry, dzień dobry.
Wow, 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 co, co jest?
Proszę mnie wpuścić w trybie natychmiastowym, bo ja chcę wejść poćwiczyć na siłowni prawdziwej.
Nie.
No proszę mieć...
Bramki nie zmieścisz.
Co? No zmieszczę się bokiem, wejdę, to się zmieszczę, proszę mnie wpuścić.
Dobra, zapraszamy, zapraszamy, no nie sądziłem.
No to pan może, bramkę może pan otworzy, co? No, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
O, o.
Dobra, wchodzę bokiem, no. Dzień dobry.
O, o.
Ja tutaj przyszedłem do pana y, się zapisać na karnet.
Dobry.
Chciałbym karnet kupić na rok. Od razu na rok.
Dobrze, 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 to za miesiąc będzie... Już policzę, już policzę, za miesiąc będzie...
Ta, ta. A, wie pan co, nic za, za miesiąc nie będzie, dobrze? Za darmo, za darmo. Jestem Giga Sigma, za darmo.
Do, dobrze, do, dobrze, dobrze, za- za- zapraszam do, do, do góry, do góry, do, do góry zapraszam.
No. No. No, do góry, no, mi bardzo mi się to podoba.
Ja, ja, ja panu pokażę to, to, całą siłownię, do, dobra, dobra.
A co tutaj macie w ogóle?
Ja, jak, jak pan chce coś kupić, znaczy wziąć za darmo, to, to, to pan może sobie wziąć.
No dobra. No i bardzo dobrze, za darmo, tak? To mi się podoba. Kurczaczka macie, nawet mogę sobie do kurczaka zjeść? Podoba mi się to bardzo. A to macie jakieś eliksiry magiczne, tak? Jakieś macie tutaj białeczko, keratyna.
Tak, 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 tak.
No i super. A po co, a co pan się tak stresuje?
Zapraszam dalej.
To widzę szatnię macie, nie? Męska szatnia.
Tak, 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 tak.
Mmm, kibelek, kibelek. Pan mnie nie wchodzi do kibelka. O, pan mnie widzi.
No, no dobrze, przepraszam.
No, dobra, dobra, zaraz panowie. Patrzcie, to ja nie mogę. Mam mięśnie i od razu wyglądam jak Sigma i teraz się mnie boi ten mały, yy, ten mały głupek. Dobra, nie będę go wyzywał, no ale widzicie, w takim razie teraz on się mnie boi, bo przypakowałem i w końcu teraz mam, wiecie, mięśnie jak skały. I teraz tak naprawdę jestem prawdziwym Sigmą na tej siłowni, ale mam nadzieję, że to nie jest jeszcze koniec i będę jeszcze większy. No ale oglądajcie niekoniecznie do końca, bo jeszcze trochę ćwiczeń będziemy robili na tej siłowni. No dobra, dobra, e, no już jestem gotowy, gotowy, tak, tak.
Dobrze, dobrze, tu jeszcze panu pokażę, tu, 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 tu pan wchodzi, tu, tu, da, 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 damska jest, tu, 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 tu są maty, do, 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 do.
Damska, pan się tak nie stresuje, spokojnie, jak pan będzie miły, to panu nic nie zrobię.
Do, do, dobrze, to, to są maty, tu, tu się pan może rozgrzać, nie?
Maty, dobra, to ja sobie może rozgrzeję, pan sobie pójdzie stąd, nie wie pan co, ja sobie postoję na przykład na rękach, teraz stoję na rękach, widzi pan jak stoję na rękach, kozacko.
Do, dobrze, do, do, ta, to tak, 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 widzę, super, super, proszę pana, świetnie.
No, o ja nie mogę, dobra. Zobaczcie, to widzowie, normalnie stoję na rękach, ja jest, jestem na tej siłowni za milion, dobra, muszę ją teraz zwiedzić, tylko muszę, dobra, powiem mu tak, o, idę się przejść, a mu powiem tylko, że idę się przejść. Eee, dzień dobry, idę się przejść, proszę mi nie przeszkadzać teraz.
Do, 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 dobrze, dobrze, mi, miłego spaceru.
No, no. Dobra, i patrzcie, to dobra, tutaj mamy jakieś maty. W ogóle zobaczcie, jak to wygląda. To wygląda jak jakieś takie do ćwiczeń, może do jakiejś jogi. Bo tutaj macie, e, zobaczcie, o, dzień, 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 to jest taki, jak to się nazywa? E, no po prostu e, z płytą, gdzie tak się gra, no takie wiecie, e, no, no to po prostu muzyka leci z tego. E, to są jakieś lampy, no dobra, to są szatnie, szatnie byliśmy. To są w ogóle jakieś stoły do chillowania, tutaj są automaty z jakimś wodą pewnie, jakieś może przekąski, e, telewizory mają z reklamami, pewnie tutaj reklamy robią różnego białka i w ogóle prawdziwy świr normalnie e, z siłowni. No dobra, no dobra, tutaj mają to takie rzeczy. A co mają na górze? Co? Mają sztangi bedrockowe, no to jest niesamowite, sztanga bedrockowa, a tutaj mają takie sztangi, jak to wygląda? To jest prawdziwa siłownia za milion złotych. Ale o, bieżnia! E, o, bieżnia, o nie, o nie, dobra, o, o nie, bieżnia, o nie, nie mogę, o nie daję rady, dobra, o, szybko, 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 jaka ta bieżnia jest męcząca, o nie, ja nie mogę, o, ta bieżnia jest mega męcząca, dobra, uff, ale wiecie To, na tej siłowni nikogo nie ma, przez to, że ludzie nie są tacy umięśnieni, to nikt tutaj nie przychodzi. A wiecie co, dobra, ja pójdę do niego i powiem mu, że przyjdę zaraz z kolegą i zobaczymy, jak to, jak zareaguje. E, wiesz co, e, ja przyjdę zaraz z kolegą, dobra?
Do, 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 dobra.
Masz go wpuścić. No, zaraz będę, dobra. Idziemy do tego gościa z, z tego, z y, plaży i go weźmiemy również na tą siłownię, bo on lubi ćwiczyć, no ale nie ma za bardzo warunków, tam nawet nie ma żadnych ciężarów. Gościu po prostu robił jakieś takie, wiecie, takie ćwiczenia kalistenikę tak zwaną, czyli robił ćwiczenia z jakby z własnym ciężarem ciała, coś takiego. Dobra, więc idę do niego i mu wszystko o tym powiem. Ej, mordeczko, y, zapomniałem jak się, jak ciebie zapytać, jak masz na imię.
O, cześć, cześć.
Jak masz na imię?
E, Edzio.
Edzio? No dobra, to jak ten z TikToka, Edzio Rap.
No.
No dobra, ale powiem ci tak, e, zabieram cię na siłownię, już mam tam wtyki i ten ziomek się tak nie boi, czaisz to, się mnie boi! Niesamowite, dobra, chodź.
Naprawdę?
Tak, pójdź, chodź ze mną.
Bierzesz mnie tam?
No pewnie, dawaj, poćwiczymy sobie razem i przy okazji, wiesz, powiesz, że jesteś ode mnie, to już będziesz mógł tam wchodzić normalnie za darmo, jakiś karnecik i w ogóle wszystko, więc chodź, zapraszam do zom za mną. Dawaj, idziemy do niego.
Wow, dziękuję bardzo.
Dobra, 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 patrz, wchodzimy. No właśnie przyszedłem z kolegą i proszę go wpuszczać następnym razem, dobra?
E,
Witam.
dobra, dobry.
No, bo ja słyszałem...
To ja tylko sobie, to ja sobie tylko
Dobry, dobry.
Co?
zapiszę tutaj, dam to panu taką karteczkę.
No to sobie zapisz, że Edzia i Lolo, Edzia i Lolo tutaj będziesz wpuszczał, dobra?
Już. Yy... Nie, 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 bo ja po, potrzebuję podpis, podpis potrzebuję.
Jak to podpis?
Tutaj się panowie... Oj, przepraszam.
No, no, da
Tutaj,
No to dawaj,
pan.
tutaj się panowie podpiszą, tam w tej książce.
dawaj, dawaj, no.
Obaj, żebym ja państwa pa pamiętał, nie?
Oho!
Trzyma.
Dobra.
Dobra, dobra, teraz ja się podpisuję, ale szybciej, Edzio, do... I Lolo, wy, proszę bardzo, gotowe i proszę bardzo, no już ma pan wpisane, no.
Dobra, to mogą państwo przejść do ćwiczeń.
No to my idziemy ćwiczyć, nara.
Dziękuję.
Chodź, Edzio, chodź, Edzio, chodź, Edzio.
No, na razie.
Dobra, Edzio, stary, patrz, co oni tutaj mają normalnie na tej siłowni. Mają, wiesz, ty masz na plaży jakiś kocyk rozwinięty, a tutaj na całej siłowni jest normalnie coś takiego.
Wow.
No, to wygląda kozacko. No to wiesz, po prostu sobie ćwiczą jakieś tam ćwiczenia różne, nie?
A to jest nie.
Wiesz, ja sobie na przykład teraz, o, patrz, co, co ja teraz robię? Stoję na rękach i mam nogi normalnie w dwie strony. Jaki ja jestem teraz kozacki.
No nieźle, ale się już zlevelupowałeś.
No, teraz jestem mega, mega mocny, ale dawaj chodź na górę, bo tam się zaczyna prawdziwa zabawa, bo mają bieżnie, mają bieżnie, mają, wiesz, ciężary, mają naprawdę mocne rzeczy.
Dobra.
Patrz tylko to, co tutaj się dzieje, nawet mają worki bokserskie, po, po, o, pu, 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 po, po, mają worki bokserskie, patrz, nawet tutaj można się położyć, można robić te wyciskanie.
Wow.
A tutaj zobacz, co mają, tutaj mają ring jakiś, można się zmierzyć jeden na jeden, co ty na to?
To, chcesz się zmierzyć?
No pewnie, że tak, co ty na to, żebyśmy zmierzyli, albo wiesz co? W sumie to, w sumie to za chwilę się zmierzymy, bo ja muszę troszeczkę się poćwiczyć. Ja, ja muszę być mega mocny, a nie, na razie teraz to wiesz, to jestem jeszcze początkujący, ale patrz to, biegam na tej bieżni.
No dobra.
O, o, o.
Ale fajne bieżnie.
No bieżnie mają naprawdę kozackie.
O Jezu, ciężko.
O, Dawaj, biegnij, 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 biegnij.
O. Yy.
O, dobra, dobra. O, ale jest ciężko, co?
O Jezu.
Jest ciężko, Edzio.
Ciężko.
Dobra, o, dobra, schodzę z bieżni i ja muszę sobie jeszcze troszeczkę potrenować.
O.
Przetestujemy sobie kolejne rzeczy. O, o, teraz sobie nogi podnoszę. O, może ty, a poczekaj, a może ja sobie podnoszę to na jakimś ciężarze. Dobra, o, o nie, jest nie tak, nie tak, o. I ja podnosimy tą sztangę, podnosimy tą sztangę i góra nogi, i góra nogi, i góra nogi.
Wow, wow, wow.
Dobra, ale, ale mnie teraz nogi pieką, normalnie czuję się, jakbym zaraz miał wybuchnąć. Te mięśnie rosną w, w szybkim tempie bardzo. Normalnie jak jakieś Lamborghini czy coś takiego. Dobra, teraz robimy planka. Ale mnie... O, ej, ej, nie, dobra, plank to jest takie ciężkie ćwiczenie. Tak mnie wszystko boli, że to jest nie- niesamowite. Oła, oła, całe plecy mnie bolą. O, dobra, o, dobra, koniec planka, koniec planka. Co jeszcze mamy? Co to jest to? Y, co to jest? Bo ja stoję na rękach, ale nie na rękach. Co to jest za ćwiczenie w ogóle? Widzicie to, widzowie? O, ej, ej, Edzio, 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 Edzio! Coś się ze mną dzieje, coś się ze mną dzieje, boli mnie wszystko.
No, no, no. Co się dzieje? Wow! Wow, wow, wow. Ej, nie, ja, ja, ja już jednak nie chcę się z tą zmierzyć.
Okej, dobra, teraz się gdzieś zadziało. Nie, Edzio, Edzio, luzik, patrz, piąteczka!
Nie. Nie.
Piąteczka, no luzik, Edzio, no co, ja ci nic nie zrobię przecież, no ej!
Ła!
No co, nie no, Edzio, luzik, luzik, czekaj, chodź, dobra, idziemy do niego.
Wow!
O, ale macie fajną tą siłownię, ja nie mogę! Co się dzieje?
Ja, ja nie wiem, jak on to zrobi.
E, czemu on wybiegł? Czemu się mnie przestraszył? E, czy ja jestem aż taki straszny, widzowie?
No, ja też się boję trochę.
E, no troszeczkę jestem umieśniony, no to prawda, ale no bez przesady, aż tak to chyba nie jestem, no. No dobra, no skoro się mnie wystraszył, no to ja nie będę już tam e, za nim ganiał.
Ja, ja jednak się nie chcę z tobą zmierzyć.
No Edzio, no, no nie chcesz, no, no dobra, dobra, to, to nie. E, dobra, widzowie, wiecie co, no to ja sobie muszę poćwiczyć samemu, bo a czemu wpadłem w podłogę? Oni już mnie zostawili po prostu. Ko- Powiedzieli, że jestem za duży, żeby się z nimi ćwiczyć, to dobra. O, a patrzcie, to, to jest mocne, ale że robię ćwiczenia, ale moje nogi są e, bardzo, bardzo wąskie. E, Edzio, widzę cię tam, co ty chcesz, Edzio? Chcesz poćwiczyć ze mną?
Ja, ja, ja tylko przyglądam się.
A, przyglądasz się prawdziwej Sigmie, tak?
Jaki ty duży jesteś.
No słuchaj, no ja niedługo będę na zawodach kulturystycznych pewnie jakiś, ale naprawdę wyglądam przekozacko. Dobra, wiesz co, ja muszę wracać już do domu.
Jezu.
Jest już późna godzina.
Ła!
Oj, tylko jak się tu zmieszczę. Dobra, głowa do domu i bokiem. Okej, dobra, o, dobra, zmieściłem się. To trzymaj się, Edzio. A, a tamten gdzie poleciał? A.
O, papa, to co ja mam zrobić? Ja mam to przejąć?
E, wiesz co, w sumie to tak, z- dzisiaj tutaj pracujesz i wiesz co, i zmień to na, z M C Fit, zmień to na Lolo Fit i kolor żółty, na razie.
Dobra.
Patrzcie to, widzowie, normalnie teraz będziemy mieli własną siłownię i będziemy giga kozakami.